Czy kiedykolwiek marzyłeś, by dołączyć do pewnej grupy młodzieży, która słucha muzyki takiej jak ta? Czy pragnąłeś upodobnić się do tych, którzy noszą długie włosy, bo myślą, że uczyni to ich oryginalniejszymi? Czy chciałeś zostać jak ci, którzy uważają, że dzisiejszy świat ich nie rozumie i dlatego zakładają czarne ciuchy z logami zespołów, które były modne dwadzieścia pięć lat temu? Miałeś ambicje, by grać na gitarze i używać narkotyków niczym Jimi Hendrix?
W tym filmie nie pokażę wam, jak zapuścić długie włosy, jak założyć czarną koszulkę z logiem. Nie pokażę wam też, jak się ćpa, ale pokażę wam, jak grać na gitarze. Yeah! Korzystając z okazji, że wczoraj przyszła do mnie paczka z moją gitarą nową, Fender Stratocaster, którą zamówiłem na Allegro, zapłaciłem za nią trzy tysiące złotych. Wspaniały elektryk, jeden z popularniejszych modeli gitar elektrycznych na świecie w historii ever. Co prawda różni się ona paroma szczegółami względem tego, co widziałem na zdjęciu na stronie aukcji. Wygląda ona w ten sposób. Tutaj powinien być znaczek Fender, logo Fendera, producenta. Otwór na kabel powinien znajdować się tutaj gdzieś, nie tutaj. I nie powinien być taki duży. Mm. Oprócz tego tych kropeczek tutaj powinno być nieco więcej. Nie powinno być jakiejś dorysowanej tutaj ręcznie. Nie wiem, czy to widzicie. Powinniście widzieć. O tu. O tu. Ale cieszę się z tego, że faktycznie gitara do mnie doszła. Nie żałuję wydanych pieniędzy. Strojenie gitary. Rzecz ponoć najważniejsza. Czytałem, że nastrojona gitara jest przeznaczona w sumie tylko dla profesjonalistów albo długoletnich graczy. Więc ja gram na rozstrojonej. Ponoć to wspomaga słuch muzyczny. I teraz technika, jak grać. Prawą ręką, wszystkimi palcami, używam wszystkich oprócz kciuka, uderzamy struny przy otworze na kabel. Lewą ręką przyciskamy struny pomiędzy takimi patyczkami. Tu jest jeden patyczek, tu jest drugi. I ja przycisnę pomiędzy nimi i wtedy się gra. Jak grać konkretne piosenki, to już musicie sobie sami wymyślić. Na przykład ja obmyśliłem, jak się gra Smoke on the Water.
Jest niemalże jak w oryginale, muszę jeszcze tylko trochę pod, yy, popracować nad tym i będzie chyba idealnie. Będę mógł już się zapisać do jakiegoś zespołu super i grać naprawdę super muzykę, zrobić karierę międzynarodową i nie dbać o pieniądze, tylko bawić się życiem. Póki co jednak nagrywam ten film, by zachęcić was do stylu życia rockmana. Moją ulubioną melodią do grania jest Super Mario Bros. I ta piosenka. Ale teraz niestety nie mogę wam pokazać, jak ją gram, ponieważ bateria w kamerze się kończy, więc dziękuję, na razie, oglądajcie dalej.